Troszeczkę za szybko, kolego.
Będzie mandacik.
Będą 3 punkciki. Elo, elo 520, cześć kochani. Ja nazywam się Mateusz, Mat i ten, no. I jadę teraz odebrać Pamelę, żeby powiedzieć jej, że zrobiłem już trening dzisiaj i też wam go pokazać trochę. No i co tam jeszcze u mnie? No u mnie dobrze. Mam nadzieję, że u was też dobrze. No chyba, że źle, no to źle, ale jednak mam nadzieję, że dobrze. No ja teraz muszę znaleźć miejsce parkingowe, dlatego musicie mi dać chwilę i za chwilkę będę po prostu kontynuował vloga, dobra? To czekaj, to teraz wyłączę. Zanim jeszcze znajdę Pamelę, wszedłem do toalety, gdzie poprosiłem najpierw panią o kod, który jest gwiazdka 3478 kratka zatwierdź. I chciałem wam powiedzieć, że taki mam problem, że jak trzymam kamerę, to nie mam jak umyć ręki, więc no znowu nagram zaraz resztę. Okej, jestem na miejscu, zobaczcie, kogo spotkałem. Pamela.
To ja, słuchajcie, zamówiłam Mateuszowi pół godziny temu obiad, który jest już zimny.
Ale wiesz, czemu ja dopiero teraz przyszedłem? Bo mi było ciężko umyć w łazience rękę, bo trzymałem i nagrywałem.
Mhm. No rozumiem, to jakby wyjaśnia sprawę, bo pani chciała już ci podgrzać tą zupę dwa razy, a to już spakować ci na wynos, bo też się martwiła. A on mówi, nie, on da radę.
I jeszcze spóźniłem się dlatego, że robiłem trening. To teraz jak my będziemy jedli, to wam pokażę trening, ok? No, chcesz też zobaczyć?
No, tak.
Chcesz zobaczyć? No to weź, zrób jakieś przejście do filmiku.
Okay, jump.
Wow! Jakoś od razu energia wróciła. Już wcale nie muszę mówić jak zamulas.
Aż nawet do sklepu zaszedłeś.
No, nawet zaszedłem do sklepu, zrobimy sobie teraz jakieś małe fit zakupki, może coś nowego, może jakiś ciuszek, może.
<laughs> Może jakieś akcesorium? Kto wie, kto wie, kto wie. A też chciałam wam powiedzieć, że Mateusz tak beznadziejnie prowadził tego <laughs> vloga, <laughs> Od początku przepraszam was za to.
Sorry, że zamuliłem.
Przed chwilą to obejrzałam, też jestem załamana, <laughs> jestem z wami, trzymajcie się.
Ale to było specjalnie, to było specjalnie.
Ale wiecie, dlaczego to jest? Ponieważ wczoraj cały materiał vlogowy poszedł się,
Tak. Walić. Ja byłem załamany, słuchajcie, bo zrobiliśmy bardzo fajną sesję zdjęciową i myślałem, że zgrałem filmy, a okazało się, że zgrałem tylko zdjęcia i filmy wszystkie usunąłem.
no, zginął. Filmy usunąłeś.
I było około 10 giga takiego super materiału, naprawdę.
Takiego fajnego, naprawdę fajne rzeczy robili.
Robiliśmy, no... Byłem na treningu, zrobiłem Pameli super jedzenie, niespodziankę, potańczyłem w kuchni i też chciałem ci to pokazać, w ogóle to tak fajny filmik był. No ale nic, no co zrobisz?
Nic pan nie zrobisz.
Co zrobisz, jak nie zrobisz?
I Pamela to jest najważniejsze, bo Pamela na tym filmie jeszcze powiedziała, że mnie kocha, a teraz już nigdy mi tego nie powie, bo wczoraj powiedziała, że jednak mnie nienawidzi, że mam się wyprowadzać.
Dobra, nie użalaj się, nie użalaj się. No nie, teraz... Tak właśnie powiedziałam na tamtym vlogu, naprawdę przeszłam zakochanie w Mateuszu, ponieważ od kilku dni jest bardzo zaangażowany, pomaga mi, odkąd się przeprowadziliśmy, naprawdę dużo się zmieniło. Sprząta, myje, zamiata, wynosi śmieci, zmywarka jest wstawiona każdego dnia wieczorem, rano wyjmuje, no po prostu pan domu prawdziwy. I jeszcze przy okazji zrobi trening, obudzi mnie, zrobi śniadanie, no cud. Ale skasował materiał, no
To już mnie nie kocha od razu.
to już tak nie może być łatwo.
Ej, polecam w ogóle trenowanie.
<laughs> Ej, fajnie to jest, ja też chcę coś zrobić.
Jak ktoś nie trenuje, to polecam trenowanie.
No shit.
A jak nie wiecie, jak trenować, to fitlovers.pl dowiecie się, jak trenować.
Pamelka, weź odejdź od tych ławek. Ty jesteś Pamelka fajterka. Ty zaprezentujesz klasę, ty zrobisz sparring set.
Biodra mi pracuje, co? Nauczyłam się od Mateusza, że trzeba pracować biodrami.
Dead ass.
Pewnie niewiele osób wie, ale ja kiedyś ćwiczyłam karate, ponieważ...
Daj dupsko. Dupsko daj.
Nie.
Dupsko daj.
Karate to nie jest. Karate to jest Taikyoku Shodan. Os.
Run.
A generalnie to trenowałam to karate dlatego, że bardzo podobał mi się pewien chłopak, który trenował karate, także każda motywacja jest dobra.
Słucham?
Ale zgadnijcie, który pas zdobyłam.
Jaki? Ale nie zmieniaj tematu. Jaki chłopak?
Nieważne. Pierwszy jest biały.
Consider that a divorce.
Ten miałam. To było na wejściu. No ale najdalej doszłam do żółtego. On był drugi w kolejności.
A wiesz co? Ja też trenowałem karate.
Jasne.
Ja muszę wam powiedzieć, że też trenowałem karate zawsze z moim tatą. Jak mi nie wychodziło z matmy, to dostawałem, mogłem wybrać pas i dostawałem po dupsku.
A dajcie spokój. Kupiliśmy tylko batony proteinowe. Przyszliśmy kupić jakieś ubranko, akcesorium, ale człowiek głodny to człowiek, który musi jedzenie kupić. No i skończyło się na batonach. Ale jest fajna rzecz. Może nie jest to ten skok.
Ale wysoko skacze, co patrz?
<laughs> Ale Mateusz obiecał mi, że pójdziemy na deskę naszą nową El Wariato.
Wysoko? <laughs> No i raczej.
Jedziemy?
No.
Go. Piw, paf! <laughs> Jakiś El Wariato chciał mnie zabrać może na motor, ale zobaczcie, ja mam swój pojazd, swój dwuślad. <laughs>
Który zresztą nazywa się, no odsłoń, ale odsłoń, Pamela, czyli jest zdecydowanie twój.
El Wariato. No tak, ja teraz pokażę, jak jeżdżę. Jeżdżę na broń. Uwaga! Stać! Jadę!
Nice.
Bezprawie panuje na tych ulicach. Muszę zrobić porządek. Tam jest jakaś zgraja chłopaków. Palą papierosy. <laughs> Jadę im powiedzieć, że to niezdrowe.
Dojedziesz ich.
<laughs> Dojadę ich.
We've got a badass over here.
Dobra, powiedziałam im na osobności, sprawa załatwiona. Szczęśliwi nie byli, ale myślę, że przyjęli to do siebie. Idę dalej.
Dobra, dołączam, też mam deseczkę z El Wariato. Jadę pierwszy raz, nie oceniajcie. O, ścigamy się? Czekaj, będziemy się ścigać odtąd. Ustaw się na linii.
Jesteśmy pierwszy raz.
Robimy nielegalne wyścigi przy Narodowym. <laughs> Tak, ustaw się w linii, blisko. Tylko proszę się nie wywal, okej? Bo masz kolano odkryte. Dzisiaj lewitująca kamera powróciła do nas. Witamy.
Hej.
<laughs> Oh, hello there!
Let's say I let you call me baby. Let's say I let you hold my hand. Let's say I let you stay, I let you stay.
Dlaczego przekraczała pani prędkość?
Nie przekraczała!
Przecież widziałem, że przekraczała.
Ale to ten pistolet, ja naciskam mało, on bardzo jedzie szybko.
Okej.
Próbujemy fajny trik.
Taki, że w dwójkę jedziemy. Ja steruję Pameli nogami.
Nie wiemy, czy to się...
Może to będzie nowy sport, może to będzie jakieś LDH... Nie wiem. LDhiato.
O!
Dobra, jedziemy.
Pojechali, jadą! Jadą!
Jadą!
Jadą!
Jadą, jadą misie,
Wow.
O!
O, możemy spaść.
No shit.
śmieją im się pysie. Ha, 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 ha. Przyjechały do lasu.
Tada!
Ja wcale nie spadłem, to było reżyserowane. <laughs> Fajnie, to jest bardzo bezpieczne. Polecam wszystkim powyżej 34 roku życia.
LD Jato.
Pamelka driverka wersja El Dejiato. <laughs>
<laughs> Jadą, jadą.
Jadą, jadą.
Jadą!
Jadą, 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 ja. Jadą, jadą!
O Jezu, ja za szybko, za wielka prędkość.
Jej reakcja na przyspieszenie deski. O Jezu!
Spadam, spadam! I'm going down for real!
Wow, wow.
Oh.
Kilka minut później.
Kolego.
Normalnie strzeliłem mu fotkę, jest spisany i nie tylko do mamy, ale i na komisariat go oddam normalnie.
Tak, mamy mandacik. Koniec.
W mandacie.
Wysuszoną koszulką przez misie, przykro mi.
Przykro mi, El Wariato było na mieście i no i to jest spisane, nie?
Podbamy. Tu jest dużo młodzieży i ludzi, którzy aktywnie spędzają czas.
No także uważajcie sobie, bo tu dzieci podchodzą, chcą fotkę i dostanie z opony i co? My robiliśmy troszeczkę za szybko, kolego.
Ruszyliśmy, było trochę za dużo, wiesz? Będzie mandacik.
Będą trzy punkciki i foteczka.
Wszyscy się dowiedzą, że z policji jesteś, nie?
<laughs>
<laughs> Jak to mandat?
My jesteśmy z policji oddział El Wariato, to jakby to nie jest tajemnica.
No, tego nie przetłumaczysz.
It's amazing.
A dajcie spokój, miał go spisać, a poszedł się z nim ścigać. To jest prawilne? Nie sądzę.
Nie sądzę.
Okej, moi drodzy, dzisiaj na zakończenie vloga pokażemy wam szybciutki trening, który można wykonać na ulicy, na środku ulicy, tak, żeby to zrobić, zdejmujemy koszulkę i wykonujemy na deseczce deskę, czyli znany wszystkim plank.
Niebezpiecznie, Mateusz! Deska na desce, no tego jeszcze nie było.
Pamela, omów prawidłową postawę.
Twoja taka średnio bym powiedział.
Tak średnio.
Niżej pupa, brzuch napięty, miednica podwinięta, barki nad dłońmi. To ćwiczenie wzmocni wasz cały core.
Ty jesteś taka cwana? Ty jesteś taka cwana, ty myślisz, że ty ćwiczysz i ty wszystko możesz i wszystko potrafisz?
Boję się samochodu, ale zrobię to. Zrobię to dla naszych El Wariato. Noga w górę.
Co zrobisz? O Jezu!
O!
O Jezu!
I do przodu, pamiętajcie, bawcie się dobrze, korzystajcie, że jest w końcu ciepło, wyjdźcie na dwór.
Czy ty kończysz vloga właśnie?
Tak, to już koniec.
O! To kończymy! Trzymajcie się w takim razie i pondro.
Przepraszamy was za wszystko. Cześć.
Jak jesteście tu nowi, to subskrybujcie, włączcie powiadomienia. Ekipa Dzwoneczka to najmocniejsza ekipa, o ile jest to ekipa Dzwoneczka El Wariato.
Patrz, wyszło mi takie ten.
Super ci idzie! W drugą. Wy jeszcze tutaj jesteście!
Łopan Gangnam Style!
Trzymajcie się, Pondro! No Pondro!
Łopan Gangnam!